Dzień dobry, witam się z Wami w czwartym już dniu Vlogmasu. Także serdecznie Was zapraszam na ten dzień ze mną. A dzisiaj w planach troszeczkę dekoracji. Będziemy dekorować pokój dzieci, ale to poczekamy chwilkę, aż Stasiu wróci ze szkoły, żeby on miał przyjemność też z tego dekorowania. A teraz z rana zapraszam Was od razu na sprawdzenie, co dzisiaj jest w kalendarzu adwentowym, bo ja przyznam szczerze, umieram już z ciekawości. Idziemy zobaczyć. Okej, czas w końcu wypić tą kawę, którą przed chwilą zrobiłam, ale najpierw się z Wami przywitałam, później otworzyłam kalendarz adwentowy i jak mogliście zauważyć, bądź nie, bo te literki są naprawdę maleńkie, w kalendarzu adwentowym dzisiaj był krem nawilżający do twarzy, także super, dobrej marki. Ja nigdy nie miałam nic z tej marki, więc chętnie go wypróbuję, przetestuję. Bardzo się cieszę, że dzisiaj taki kosmetyk. Myślę, że też przyda mi się on na pewien wyjazd. Jest to mała pojemność, także chętnie go wykorzystam. Zostawię go sobie na pewno, bo będzie mi on potrzebny. Chciałam tylko jeszcze Wam zaprezentować misy, które pokazywałam w pierwszym dniu Vlogmasu. Te złote misy z Sinsaya. O, telefon mi dzwoni. I tak one wyglądają. Takie miało być ich zastosowanie na owoce, także w jednej są mandarynki, jabłka, potem pomarańcze, a w ostatniej mam melony i banany. Myślę, że całkiem fajnie to wygląda. I obdrapana meblościanka, bo Julcio nam, jak był młodszy, poobrywał okleinę. Ale nic nie szkodzi. Jeszcze wytrzyma. Haha, sukces! Po pierwszej nieudanej próbie, bo mi haczyk odpadł za pierwszym razem, ale w końcu udało się i kalendarz adwentowy Stasia wisi, także fajnie, bo on też pełni funkcję taką dekoracyjną.
I pierwsza dekoracja już u nich w pokoju wisi, choineczka. Zawiesiłam ją tak trochę wyżej, żeby Julian tu nie wyjmował mu tych herbatek, ale też żeby Stasiowi było wygodnie, bo Stasiu jest wysokim chłopcem i tak ładnie wygląda na tej wysokości. Także choinka wisi, także jest pierwsza taka świąteczna rzecz w ich pokoju, a później będziemy robić resztę. Słuchajcie, tak mnie wzięło na takie już świąteczne klimaty, że zanim jeszcze zaczniemy dekorować pokój, poza tym kalendarzem adwentowym, to postanowiłam zrobić dzisiaj takie szybkie ciasto. Przygotowałam już sobie kruche ciasto, ono jest takie, widzicie, w formie konsystencji mokrego piasku. I będę robiła takie szybkie ciasto, bo mi się bardzo ostatnio chce jakiejś słodkości. A jutro też przyjeżdża moja mama do nas na chwilkę, więc będzie przy okazji ją czym poczęstować. I robię takie szybkie ciasto z makiem. Kruche ciasto z makiem. Tak już pod święta trochę. Miałam robić sernik, ale stwierdziłam, że nie mam za bardzo czasu na sernik. A dawno nie jedliśmy takiego ciasta z makiem, więc tak na szybciora, naprawdę, gotowiec, mak, masa makowa gotowa, bo wiecie, nie mam czasu ani ochoty mielić mak i tam go przyprawiać i w ogóle cuda robić, więc gotowca kupiłam. Kruche ciasto i powiem tak, nie mam żadnego jakiegoś złotego przepisu na to ciasto, ja robię je tak po prostu z głowy. Kruche ciasto mniej więcej takie, jak jest w przepisie na moją słynną szarlotkę, której przepis znajdziecie u mnie na kanale. Troszkę je zmodyfikowałam chyba, tak, że tak powiem, okroiłam. Więc kruche ciasto wyłożę je sobie na taką tortownicę wyłożoną papierem do pieczenia. I tak, warstwa kruchego ciasta, później warstwa masy makowej i na to znów pokruszone kruche ciasto i upiekę to w piekarniku. Zobaczymy, jakie wyjdzie, bo robię je pierwszy raz, po prostu taki, wiecie, szybcior, gotowiec prawie że. Już, Juluś. Jeżeli wyjdzie i będzie smaczne, to napiszę Wam przepis, co tutaj wrzuciłam w to kruche ciasto, bo to jest takie naprawdę wymyślone trochę, powiem, ciasto, więc dam znać.
Mama.
Dzisiaj, mimo niewyspania, bo aż oczy mnie szczypią z niewyspania, to tryskam jakąś dziką energią. Ja nie wiem, skąd ona się dzisiaj wzięła u mnie, ale postanowiłam dodać coś jeszcze do tego ciasta, bo wyłożyłam masę makową na ciasto i stwierdziłam, że fajnie będzie, jak będzie tu jeszcze taki smaczek, aromat pomarańczy, więc wyparzyłam pomarańcze i starłam skórkę pomarańczy na tarce i wyłożyłam ją na ten mak.
I teraz na to położę warstwę, znaczy takie, wiecie, posypane kruche ciasto i do piekarnika zapieczemy. Odrobinkę proszku do pieczenia dodałam do kruchego ciasta, żeby ono było takie, wiecie, troszkę wyrosło. Ja wiem, że do kruchego ciasta się nie dodaje proszku do pieczenia, ale właśnie to zależy, jakie ciasto robię, bo na przykład jak robię takie ciasto a la tarta, to nie daję proszku do pieczenia. Natomiast jak robię takie z jakimś nadzieniem w środku, to czasem dodaję, żeby ono było takie pulchniejsze, nie takie typowo kruche. No i zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest jakiś po prostu dzisiaj eksperyment. Jest wiele w internecie podobnych jakichś takich z makiem ciast, przepisów i tego wszystkiego, ale ja tutaj bardzo pozmieniałam wszystko, proporcje. W ogóle, no to kruche ciasto to jest takie zupełnie tylko kilka składników swoich takich dodałam. Masa makowa jest super, ta gotowa, bo ona jest słodziutka już, dwukrotnie mak przemielony i fajnie doprawiony i on jest z bakaliami, także myślę, że ta skórka pomarańczy jeszcze tutaj zrobi całą robotę, także już posypuję, nie gadam i wkładam do piekarnika. Jak się upiecze, pokroję, to pokażę. Trzymajcie kciuki, żeby wyszło. Stasiu ubiera choinkę w swoim pokoju, także pierwsze dekoracje już będą. Czekamy jeszcze, aż się trochę ściemni, bo wtedy będzie pięknie widać. Już mamy pokój udekorowany, także <clears throat> tutaj na wejściu mamy takiego Mikołaja z domkiem świecącym, takie lampiony. Dalej mamy, Julianek, odsłonisz? Dalej mamy świecący samochód z choinką i kulę śnieżną z Mikołajkiem. Specjalnie zgasiliśmy światło, żeby było fajnie widać. Tutaj mamy bałwanka i też kulę śnieżną. I taki lampionik. I dalej jeszcze mamy już choinkę, którą pokazywałam.
Choinka.
I idąc dalej, idziemy zobaczyć tutaj choineczkę naszą. Choineczka pięknie się prezentuje, oświetlona. Taka nieduża na oknie, a tutaj sobie siedzi panda i piernik. A piernik to jest stary, on ma już kilka lat, aż mu guziki odpadły, bo kiedyś przy jakichś zabawach dzieci pourywały. Piernik to jest termofor, który kupiłam Stasiowi jeszcze jak był w przedszkolu i często z niego korzystał właśnie jak był młodszy. Ale choinka jest super. I Julcio nam zgasił światło. O! I tak, choineczka. Założyliśmy światełka, kilka bombek. Także dla Julcia jest atrakcja, bo pewnie zeszłoroczne to tak średnio pamięta. I teraz wszystko ogląda. Moi drodzy, już jest wieczór, ciasto mi przestygło, ale już je wcześniej próbowałam i jest bardzo dobre. Powiem Wam, że jeżeli bym robiła je drugi raz, będę robiła je drugi raz, to jeszcze do tej masy makowej dodam trochę soku z cytryny, bo ja lubię, jak jest takie przykwaskowe. Natomiast jest bardzo dobre, masa makowa jest słodka i prezentuje się tak. Także wszystko się trzyma, jest fajnie, krucho, to ciasto jest takie chrupiące, masa makowa jest właśnie fajna, bo jest taka wilgotna, ona nie jest, wiecie, sucha, tak jak w makowcu, także bardzo dobre jest i super patent był z dodaniem tej skórki z pomarańczy, bo daje duży aromat. To tyle, jeśli chodzi o ciasto, także wyszło bardzo dobre, więc ja Wam na dole pod filmikiem w opisie zostawię na nie przepis, jak je zrobiłam dokładnie. Natomiast jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że a propos dzisiejszego kalendarza adwentowego, dzisiejszego okienka, że dzisiaj był właśnie, pokazywałam taki produkt. Jest to krem bardzo fajnej, ekologicznej marki. Nie są to wcale tanie kremy. Ja nie miałam nigdy od nich żadnego produktu i myślę, że jak ten sobie wypróbuję i mi się spodoba, to może coś tam z czasem sobie zakupię. Natomiast jest to krem bardzo silnie nawilżający, SOS dla skóry, także przyda się, myślę.
Taki oto produkt i fajnie, że taka marka znana, Caudalie, marka znana, francuska, a francuskie kosmetyki są dobre, naprawdę, bo używałam i dla siebie, co prawda innych, ale używałam dla siebie, dla dzieci również, bo dzieci mam z alergią i z atopowym zapaleniem skóry i do pielęgnacji ich skóry trzeba było używać lepszych kosmetyków i na przykład niektóre nie dawały rady, a francuskie kosmetyki zawsze dają radę. Także jestem bardzo zadowolona i będę go próbowała, testowała. Jeżeli będzie super, to pewnie się skuszę na normalne pojemności, takie duże, pełnowymiarowe i inne produkty. Zobaczymy. Tak czy inaczej, ja już się żegnam z Wami. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień razem. Mam nadzieję, że ciasto makowe zrobicie. Robi się je w 10 minut, dosłownie, nie licząc pieczenia oczywiście, bo tylko się robi szybko kruche ciasto. Ja je robię bardzo szybko, bo je robię mikserem, tylko końcówki od miksera muszą być takie świderki. I mikserem to jest po prostu moment. Robimy je do konsystencji mokrego piasku i potem wykładamy tylko na blaszkę gotową masę makową. Opcjonalnie, jeżeli ktoś ma ochotę, dodaje skórkę pomarańczy utartą i na to znowu ciasto i do piekarnika. No mówię Wam, 10 minut, jak nie 5 roboty. Także ciasto w 10 minut, <laughs> super sprawa, jest coś słodkiego, nawet jak mają być nieplanowani goście. Także polecam wypróbować. A ja się już żegnam z Wami. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!